Cześć, jestem Aksis, a to jest kolejny film na tym kanale. W tym filmie zagramy sobie w Fortnite, w zero budowania, nie rankingowe, solo i, i może porobimy jakieś tutaj zadania. Polecimy sobie tutaj na wiatrak, ponieważ tutaj są zadania z fabuły i jeśli wszystko dobrze pójdzie, to porozmawiamy z Jonesem i dostaniemy piętnaście tysięcy expa. No. I tutaj nawet jest zadanie, żeby odwiedzić wiatrak. No. Tutaj mamy narysowanego Midasa. Tam jest Oskar chyba. Czyli wszystko z fabuły. No tutaj mamy Oskara. Tutaj mamy, nie wiem, kto to jest. To jest chyba Midas albo Rdychu. A tutaj mamy też Oskara. I lecimy tutaj na wiatrak. No i, i tutaj może się uda wygrać, chociaż ja bardziej, no, chciałbym wygrać, ale też chciałbym tutaj zrobić um, co najmniej jedno zadanie. To z fabuły właśnie, czyli porozmawiać z Jonesem. To jest bardzo łatwe, bo tutaj on jest cały czas w jednym miejscu tak naprawdę. Chodzi sobie po tej miejscówce. Ja mam D M R-a, tam ktoś leci. Za chwilę z nim porozmawiamy, ale najpierw, najpierw tą skrzynkę otworzymy i wypijemy mini potkę.
Teraz on nam dał to.
Jones, już późno.
Właśnie obaliłem króla Olimpu. Chyba zasłużyłem na odpoczynek.
Po pierwsze, my obaliliśmy króla Olimpu.
Tutaj to są dźwięki, ja nie widziałem.
Po drugie, nie. Obserwowałam Megalodona. Nie podoba mi się, co widzę.
Co mnie to?
Wróć w towarzystwie.
Ech, dobra.
Dalej. Mamy. Aha, ja z nim nie mogę dalej rozmawiać chyba. No, ale on gada sam. To, to się przewija samo. Na szczęście. Ja sobie wypiję potkę w tym czasie, jak on będzie gadał. Ale chyba skończył już. Jednak nie. <clears throat> No i skończył, ale do, nie wiem, o co w tym chodzi za bardzo, ale... O, mamy rękawice i mamy... I mamy jeszcze bardzo fajny karabin, tylko no w sumie on ma ten celownik, ale jest ta funkcja wyłączania tego. Na szczęście. Odkryłem ją na poprzednim odcinku. Możecie sobie zobaczyć. Mamy to, ale ja, ja nie będę tego wymieniał. Ale ile to zadaje? To zadaje dwadzieścia pięć, a to zadaje dziewiętnaście, czyli mi się nie opłaca tego wymieniać. A to ile? dwadzieścia trzy. Czyli mi się w ogóle nie opłaca wymieniać nic. Teraz D M R. Dobra, są takie same Te strzelby. A te jemy sobie zostawię. Tylko zrobimy o tak o. Tam gdzieś się strzelają. O, tam jest gościu. Dostał. No dobra, nie będę amunicji marnował z takiego daleka. Tutaj sam. Dobra, mamy pierwszego fraga. Tutaj jedzie medalion chyba. A, a ten się uleczył. Ten gościu. Dobra, idę na blisko. Bo on, on się będzie cały czas leczył. No i już nie będzie, bo go pokonaliśmy. Dobra, ja idę tam dalej. I teraz ja tak. Ja pójdę do strefy. W strefie sobie znajdziemy jakieś miejsce fajne. A tutaj nawet tutaj sobie stanę. O, na boku. I sobie zobaczymy, czy ja z nim porozmawiam. O, to, czyli to mamy gotowe. Ale jakim dopalaczem? Mm. Zadaj przeciwnikom obrażenia. A, pojazdem. To to będzie łatwe dosyć.
O, ten nie żyje. Ten też. On akurat chyba sobie emotkę tańczył. Dobra. Ja uciekam do strefy. Dobra, już. Jesteśmy w strefie, ale... O, tu jest gościu. Ziomek jakiś. Chyba swojego. A, dobra. Jednak nie. To było głupie. Ale na szczęście żyjemy. Okej, on miał coś do leczenia. Miał apteczkę. Ale po co ja to robiłem, to nie wiem. Ale przynajmniej mamy zadanie zaliczone. Dobra, ja sobie wymienię karabin. Nie, tego nie chcę. Te jemy może. O. Teraz to przeładuję. To jest przeładowane, to też. To i to. Ale na szczęście tutaj są kaktusy na pustyni. I się mogę nimi leczyć. Tutaj, tutaj się bili. Tu się bili i tutaj są jakieś rzeczy. Dobra, ile to zadaje H P? dwadzieścia. To moje. dwadzieścia pięć. Nie opłaca mi się tamtego brać raczej. Ale ogólnie to tamte P M-y, te, którego ja właśnie teraz nie podniosłem, to, to one są mega słabe. Ja kiedyś je uwielbiałem, ale teraz to ich właśnie, <clears throat> ich właśnie nie lubię, bo one są mega słabe. Zadają mega, mega mało obrażeń.
Dobra, ja stąd idę, chociaż tutaj mamy... Dobra, biorę to. Mamy następny poziom. Ja jadę dalej. I jeśli byśmy znaleźli teraz tą gitarę Ride the Lightning, to byłoby bardzo fajnie, bo byśmy mogli zrobić zadanie, czyli uderzyć nią w samochód. To właśnie jest takie zadanie, że muszę uderzyć w gracza nią, muszę trafić albo w samochód. I jest to bardzo, to, no to z graczem jest troszkę trudne, ale z samochodem już niekoniecznie. No i osiemnaście osób zostało, a strefa jest ogromna. No, także, także, no jest ciekawie. Ale to pewnie dlatego, że, że ten, że to pewnie jest jakieś mocne lobby, a po prostu ci gracze, których ja spotykałem, to są jakieś, jakieś boty albo po prostu słabi gracze. Dobra, prawie mnie pokonał. Ja idę się schować i wypić te potki. No, było mocno. Mam bardzo mało H P. W sensie z... A, dobra, nie to. Bo z tym. Z... Z osłoną jest bardzo dobrze, bo mam fulla, ale z białym leczeniem już niekoniecznie.
Dobrze, teraz musimy znaleźć jakieś leczenie. A ja zostawię to. Dobra, lekomat. Leczymy się. I tę kuszę to jednak ją wezmę zamiast I M-ów. Bo i tak ich raczej nie użyję. Bo ten karabin, on może być fajny do szukania graczy. Tam jest wyspa. Ja nie będę na wyspę szedł. O, ktoś chyba przejął wyspę. No, a ja teraz tutaj chwilę posiedzę i coś zobaczymy. Może ktoś tutaj przyjdzie. Dobra, jednak idę. Jednak idę dalej. O, tam jest gościu. Nawet dwóch jest. I oni się teamują chyba. Aha, bo to jest bot. Ten jeden to jest bot. O, dostał. Tylko ciekawe, kto to dostał. Czy gracz, czy bot? O! Tam gdzieś. Tam jest gościu. Top pięć. Dobra, nie trafię. Bo nie widzę nic. Jest słabo, bo nie mam samochodu, a tutaj wszyscy samochody mają. Ale jakoś tam damy radę. Do-, dobra, jednak mam auto. Mamy auto. Mamy auto i ja sobie wezmę do niego działko. Mamy działko. Coś tutaj jest. Chyba.
Tam jest. O, tam jest gościu. Dobra, on, on ma, on ma zero. On ma zero. Ale ja muszę też uciekać, bo, bo tutaj strefa goni. Goni strefa, a więc ja idę do bezpiecznej strefy. A, i tak naprawdę to nie było top pięć, tylko to było, że ja miałem pięć fragów, czyli to było top dziesięć. Yy, teraz mam top siedem. Bardzo fajnie, sześć fragów mam. I jest jakaś tam szansa na wina. Nie mówię, że duża, ale szansa jakaś tam jest. Jest ten ktoś, kogo wcześniej widziałem. Tamten botem. To jest tak naprawdę walka na auto. Dobra. Muszę do strefy wjechać, ale nie na długo. Co się dzieje? Dobra, mamy siedem fragów i jest top pięć. Dobra, ten bot tutaj jest gracz. A i czwarte miejsce. Nawet, nawet fajnie. Mieliśmy sześć strzałów w głowę. Mieliśmy trafień siedemdziesiąt trzy, to w sumie mało. siedemset obrażeń dostałem. osiem likwidacji. Ja zadałem obrażeń tysiąc pięćset osiemdziesiąt dwa. pięć kilometrów przebyłem. No i fajnie. I wykonaliśmy zadanie jedno chyba, albo dwa, nie wiem. Pójdziemy do lobby i to zobaczymy. Wydaje mi się, że, że to były dwa jednak. Mamy, mamy tutaj o i odbieramy sobie to.
Zaraz będziemy styl do groszka otwierać, ale jeszcze nie mamy tyle gwiazdek. I no to mamy jedno zadanie na pewno zrobione. zrobione. Mamy, mamy jeszcze chyba coś, no jedno chyba, ale nie wiem, nie jestem pewny. Odkrycie dnia to nie to. Oddzielnie. Yy. Nie, no tutaj jednak nic nie ma, czyli chyba mamy jedno, jedno zadanie tylko. A, i tutaj musimy dziesięć razy kilofem kogoś uderzyć. Ale ja tylko dwa razy trafiłem. I prawie zginąłem przez to, ale, ale no. Zrobiliśmy dwa. Także w tym filmie to tyle. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Cześć.